O, kasa.
Standardowo, nie? Kasa, a ty to kasa, widzisz, to jest portfel, ja?
Mój portfel.
To jest mój portfel. Nie, nawet niego nawet nie patrz. Wypisz tu 007.
007.
25 dzisiaj wybory, panowie i panie. Jeszcze nie znamy.
Dzisiaj sobie głosuję na karpia.
A ja na szczupaki głosuję. Ty, ale podmuchaj w ten długopis.
Dmuchać to ja mogę.
Dmuchaj, dmuchaj. Jest z nami Mariusz, się czai tu za drzewem. Założyciel naszej strony. To on jest odpowiedzialny za wszystkie wpisy na tej stronie. To on jest odpowiedzialny za grafikę. Jak wam się coś nie podoba w tej stronie, to wszystkie obiekcje mu. No powiedz coś, nie?
No, w przyszłym roku myślę, że będzie już zrobiony system na żywo, lepszy, będzie to w HD. No zobaczymy, jak będzie.
Ostatni raz ci gadam, ostatni raz ci gadam. Znajdź kogoś do kamerowania, ostatni raz ci gadam. Ja przyjechała na ryby. Widzicie, tak usłyszałem, zanim włączyła kamerę. To jest ta Magdalena. Jak ja ją nagrywam, jak ona jest w kadrze, nie? To o, jo, moje oczka, tu poprawię sobie, brudkę mi rośnie, wiesz, ogolę se. Ale jak ona ma nagrać przywitanie dla was, no to znajdź kogoś innego do kamerowania, znajdź kogoś. Taka właśnie jest. Wracajmy do wędkarstwa. <laughs> Powiem wam tak, jesteśmy na 007, jak żeście słyszeli. Zapisała już w rejestrze woda PZW. Muszę powiedzieć, że jesteśmy na zarybieniówkach. Ale nie dlatego, że chcieliśmy specjalnie jechać na zarybieniówki, bo woda już jest otwarta tydzień. Tylko wszystkie wody są zarybione. To gdzie byśmy nie pojechali? Jesteśmy na zarybieniówkach. Lub możemy jechać na komercję. To znowu powiecie, och, pojechali na komercję, chcą połapać. Mniejsza z tym. 007 przyjechaliśmy ja, Mariusz i Magda. Marcin na szczęście pracuje. Bardzo się cieszę, że on robi w niedzielę. Nie, żebym był zawistny, nie, ale cieszę się, że pracuje chłopak, nie? Im więcej zarabia, tym więcej dla nas, bo ponton kupi. Łowisko, jak widzicie, trochę tak moczarki mamy. Ja będę rzucał za moczarki, bo mam odpowiedni sprzęt do tego, na spławik. Magda będzie rzucała przed moczarki, bo nie ma odpowiedniego.
Będę rzucała tam, gdzie rzucę.
<laughs> Tam, gdzie doleci po prostu. Zaczynamy wędkować, szykujemy zanętę, zaraz wszystko zobaczycie. Wędki rzucone. Udało nam się tutaj rzucić. Problem mamy z wędkami na tyle duży, że mamy dużo tutaj roślin. Ale jak to mówią, trzeba radzić sobie w każdych warunkach. I zdarza się tak na przykład, że mamy takie niewygodne w miarę miejsce, to trzeba sobie też poradzić, nie? Teraz robimy zanętę. Zanęta ciemna, dość słodka jeszcze, mimo tego, że już październik. Ale ja bardziej preferuję właśnie słodkie zanęty na rybki, na leszcze, na karpiki.
Co nie znaczy, że są w 100% skuteczne, ale jakieś tam wyniki z Magdą czasami mamy. Nieduże karpiki na przykład, czy tam leszczyki, czy tam płoć. Przynętę mamy dzisiaj bardzo prostą, kukurydza i biały robak. Nic więcej nie mamy do tego. Zanęta wygląda tak. Przydałoby się do tego trochę pinki, ale też nie mamy. Jeszcze trochę nasiąknie. Drugie moczenie. I to jest dobre po wsi lotać. Kule gotowe. Pierwsze nęcenie. Ostatnia. Mogłyby być trochę bardziej sklejone, no. I teraz to naprawdę będzie wciągnąć problem tego karpika. Roślin mnóstwo, ale idzie, idzie. Tym bardziej, że żyłki czternastki. Przypony cieniutkie. Kurde, rośliny. No idź, idź, karpiczku, idź. <laughs> Co teraz? Z takimi cienkimi żyłkami. Pomysł taki, żeby go popuścić trochę. Niech spróbuje wyjść sam. Idzie, idzie. Jeszcze. Tylko trochę na hama ciągnę, żeby nie popuścić go właśnie w rośliny, wiecie, o co chodzi. Boję się trochę o zestawy. Na szczęście nie jest taki duży. Już jest nasz, chodź na brzeg z nim. Ale ładny, żółciutki karpik. A Magda płakała, że tu ryb nie ma, patrzcie. Widzisz, Madzia? Widzisz? Jest, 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 jest. A mówili, że tu nie ma ryb. Kurde, jest, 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 jest. Nasza. Dzięki, karpik, żeś pobrał. Fajnie, bardzo się cieszę. Ryba ma 40 równe centymetrów. Właśnie wygląda wędkarstwo, że nawet na niedzielę, jak sobie przyjedziemy, to możemy złapać rybkę. Dobrze wiecie, nie będę oszukiwał, że to jest ryba tydzień temu wpuszczona. Fajna, tak zwana wigilijna. Pojechaliśmy tutaj, jak mówiłem wcześniej, bo wszystkie ryby wody są zarybione u nas w okręgu.
Magda poszła, powiedziała, tu nie ma ryb, idę na grzyby. Poszła i zaraz szczęście dopisało. Rybka wpadła na haczyk. Aha, to było drugie branie. Pierwsze już też miałem, ale wtedy rozmawiałem przez telefon i nic nie pobrało. A tak się pochwalę, siedzimy godzina, na całej wodzie jeszcze nikt nie wyciągnął ryby. My jesteśmy pierwsi. Wczoraj mieliście okazję zobaczyć, jak byliśmy z Magdą i z Mariuszem na rybach. Siedzieliśmy z drugiej strony, jesteśmy dalej nad wodą 007. Fajna pogoda. Pomyślałem po prostu, że przygotuję jeszcze raz tą zanętę Fikado Fish z tymi moimi dodatkami i ją przetestuję. Przyjechaliśmy całkiem z drugiej strony wody 007, Odra. Siądziemy, na razie szukamy miejscówki. Chodź, Magda, zobaczyć. Siądziemy gdzieś, połowimy. Mam zamiar też rzucić jedną wędkę w końcu na szczupaka, jak chwycę żywca. Magda spróbuje trochę dalej od brzegu na sprężynę. Pogoda jest super. Naprawdę szkoda było siedzieć w domu. Woda z łowiska. Dodamy do tego <clears throat> melasy. Ja wiem, no dość tak sporo. Jak widzicie, nie żałowałem rybkom. A niech mają, niech jedzą. To się wszystko fajnie wymiesza. I wyszedł taki gnojok, widzicie. No, ale fajnie pachnie. Killerowi już smakuje. Do tego jeszcze dodamy wody kuku. Trochę przesadziłem może z ilością wody, bo zanęty mamy mniej, bo bez ziemi dzisiaj. Cofnij się, killerku. I tą zanętę mieszamy. Dokładnie, oczywiście wiecie jak nie, nie będę wam mówił. Sami specjaliści są już od zanęt, co jeden to lepszy. Niektórzy robią swoje nawet. Ostatnio mi pisał Dawid na fejsie, że się szykuje na dziś na ryby. Zdjęcie mi posłał już swojej zanęty. Pozdrawiam Cię, Dawid, gratulacje. Popieram to. Jak ktoś kombinuje na swój sposób, żeby swoje zanęty robić, żeby opanować jakieś łowisko i nauczyć rybę na tą zanętę łowić, wtedy ma dużo większe szanse, że po prostu tylko on będzie łapał te ryby, nie? Bo jak sobie nauczy rybę na jeden rodzaj przynęty i zanęty łowić, to rybka wtedy będzie mu podchodzić. Więc jestem za. Dużo łatwiej kupić w sklepie, po prostu już jest gotowa, nie? To jest łatwiej, ale nie macie pojęcia, jaka jest satysfakcja, jak swoją zanętę się zrobi.
I na nią są bardzo dobre wyniki. Wtedy człowieka aż duma rozpiera, bo wie, że coś sam stworzył. Oczywiście każdy, kto by sobie wymyślał swoją zanętę, pewnie by zaraz chciał ją sprzedawać, ale uwierzcie mi, to nie jest takie proste. Jednak duże firmy mają przewagę i choć sprzedawają czasami totalny szajs, jeszcze w dobrej cenie, by się zdawało, że tak jakbyście płacili za zmieloną kukurydzę, to po prostu nie mamy szans, nie macie szans, tak to chciałem powiedzieć, się przebić. Zanęta bardzo dobrze zrobiona. Zanętę oczywiście robiłem w drugiej części zanęty swojej, co do Fikado Fish wysyłam. Killer, dostaniesz w łeb zaraz. To jest ta zanęta, co robiłem ostatnio. Dzisiaj przyjechałem znowu na test niej. Już ja wam nie pokazywałem, jak wsypywałem wszystko. Ominąłem sam fakt. To jest ta sama zanęta, co byliśmy na 616, co sapałem tego sandacza. Jeszcze nie musisz. Ja idę wyrzucić tego szczupaka.
Cześć, dzisiaj łowię na koszyczek. Na haczyk zakładam kukurydzę.
No widzicie, Magda zakłada kukurydzę, byle jak, byle gdzie. Jakaś mina ma straszną od rana. Chyba za mało, nie wiem czego. Tego chyba na sy.
Owszem.
<laughs> Koszyczek tutaj ma, niech sobie trochę założę zanęty.
Zanęta jest jeszcze nieprzygotowana do mnie.
Co teraz?
Nieprzygotowaną zanętę mi chcę sprzedać.
Co teraz? Do zanęty dodamy, jak widzicie, szypinki. Ja będę jednak lektorem, bo wam powiem, że ach, z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy już jest dobrze, czy już czasem źle.
Trochę mięsa.
Wymieszaj to fajnie.
Siły jak paraliżu.
Ty, popatrzcie na to, co ona robi, nie? Szukajmy błędów.
Co robię?
Szukajmy błędów. No nic.
Kołowrotek muszę otworzyć.
No jak na to,
Ale jeszcze nie jestem przygotowana do rzutu, nie wiem, o co ci chodzi, Dominik.
jak na to wpadłaś, że trzeba kołowrotek otworzyć.
Bo już kurwa krytykujesz. Już krytykujesz.
Powiedz, jak na to wpadłaś, to jest niemożliwe.
Nie wiem, patrz.
Rzucaj. Rzucaj. I patrzcie, tam mam spławik, tam Magda rzuca.
Zwiń to.
Popatrzcie, jest 8 km linii brzegowej. 8 km, a ona musiała akurat rzucić w mój spławik. Ja ją nie zwinę, ty pójdziesz tutaj i zwiniesz swoją wędkę.
Gdzie?
Tak jest, widzicie, przy moich wędkach już stoi. Zaraz zahaczy mi o żyłkę, znając życie, 195%, że zahaczy.
Gdzie masz tą żyłkę? Utop żyłkę.
Musisz im między wędkami, tak?
Jak ja kocham wędkarstwo.
Nie, jak ja kocham tę nieudolność, jak ja kocham nieudolność.
Moim chłopakiem kocham wędkarstwo.
Teraz szybko nad siatką. Jak jej się to udało, niemożliwe, że ona o nic nie zahaczyła. Nie? I co naładuj tego zanęty.
A wędka waży chyba z 15 kilo, nie?
Zanęty se naładuj.
Ja to mam zaciąć.
No wiem, Magda, że nie o to chodziło, że chciałaś tam rzucić, po prostu ty se nęcisz najpierw stanowisko, nie? W tym miejscu, gdzie ja łowię <laughs> akurat, to nęci stanowisko. Rzut numer 2. Zaraz zobaczymy, czy <laughs> które drzewo zahaczy, a dość spore tu są. Nie chcę ją tam już. Ja już ją denerwuję, wiecie, o co chodzi, nie? Celowo, specjalnie, żeby jej rzut nie wyszedł, patrzcie. Teraz coś urwie. No. Uznajmy ten rzut za w 40% udany.
Gdzie mam podpórkę?
A gdzie sobie wbiłaś?
Taką małą mi dałeś?
<laughs> Kule gotowe. Teraz nie tylko, że ja się śmieję z Magdy. Też muszę celnąć w łowisko. I najlepiej jakby się nie rozproszyły kule, nie? A kleju nie dałem, ale myślę, że z samą zanętą to wystarczy.
Się rozproszę.
Jeszcze jedna tu się ukryła. I teraz ustawimy wędki Magdzie, bo widzę, że sobie po prostu nie radzi. Widzę, że sobie po prostu radzi. Powiedziała, że mam je poprawić, żebym sobie nie mówił, że sobie nie radzi, tylko że sobie radzi, ale mimo tego jej pomogę.
Nie chcę twojej pomocy, sobie sam poradzę.
Piękny rzut. Podnęcę jej też, żeby nie narzekała już na mnie. Bo jak ją wrzucę do wody, jak ją wrzucę do wody.
Mój kochany Dominik twierdzi, że ja sobie nie radzę po prostu, a ja tylko sprawdzam głębokość i zwiększę sobie teraz grunt i możemy łowić.
Zwiększ, bo to jest około 2,5-3 metrów. Musisz zobaczyć, jak spławik ci się fajnie przynuży.
Bo jak mi się położy, to znaczy, że zjebałeś sprawę.
Jak widać, podeszły nam płocie dość tak. Już kolejna jest. Na płoci leszcz to jest taka ryba, na którą zawsze można liczyć nad wodą. Jak już się nic nie dzieje, to przynajmniej tymi rybkami możemy się pobawić. I kolejna. No, zanęta się dość tak sprawdza. Spodziewaliśmy się jednak karpi, ale czy leszczy, ale dzisiaj upodobały se ją właśnie płocie. Magda wszystkich obudziła, jak zrobiła cięcie. To było zajęcie, jakąś rybę ciągnie. Leszczyka. No Macia. Obudziła się i złapała rybę. No gratki, laska.
Wystarczyło się przespać.
Gratulacje, zostaw to, killer.
Dziękuję, dziękuję.
Pokaż tego leszcza.
Ja tu przyjechałam w trochę innym celu.
No co chciałaś złapać?
Karpia, nie?
Karpiaka, nie? A tu pan leszczyk.
Jakiś dziubnięty.
No jakiś otarty, schorowany może, albo jakiś nie wiadomo co. Odpinaj niedźwiedzia. A Madzia, może śmiało patroszyć tą rybę i od razu jeść. <laughs> Do wody. Raz, raz, raz. Idą karpie, ja? Uciekł pan leszczyk. Kiloś. No chodź ty morderco, chodź. Ty mała psinko, no co? Ty mały morderco, ty. Wczoraj, tam właśnie gdzie siedzą tamci. O, tak 20 metrów w prawo, to my siedzieliśmy. Ten jeden karpik, którego się udało mi wyciągnąć. Wiecie, jestem cały happy. Ale mimo wszystko dzisiaj, to powiem wam tylko szczerze, nie było szału. Płocie głównie potem podeszła na tego bacika, co zrobiłem.
Płoć, parę karasi, takich malusich. Wziąłem to, przyznam się szczerze, bo se zostawię na żywca, bo chcemy tu potem podjechać od strony tego łowiska, gdzie byliśmy, tak zwane sumowisko na filmie. Tam te szczupaki nam tak dość dobrze brały latem. To tam chcemy uderzyć w najbliższym czasie z Marcinem na drapieżnika. Ale jeszcze jutro. Jutro Marcin ma grafik, ja mam dopiero na 18 do pracy. Jutro ruszymy na te karpie. 2 tygodnie temu był zarybiony łęgoń. Mam nadzieję, że ta cała fala ludzi już po prostu tam już była, już wyłapali dość dużo tego skarpia. To będzie miejsce, gdzie siąść. A jutro jeszcze chcę przetestować i tą zanętę, i w końcu te odległościówki, bo uwielbiam ciągnąć karpia na odległościówkę. Naprawdę uwielbiam. Cienkie żyłki, jak kołowrotek pracuje i tylko drżt, drżt. Całą relację z jutrzejszego dnia zobaczycie. Chyba że nie pojedziemy, ale myślę, że... Znaczy na razie wszystko jest, że jedziemy. Czekajcie, jeszcze nie koniec filmu. Madzia złapała karpika, tylko Marcin jej pomaga wyciągnąć, bo boi się, że... Madzia oczywiście się boi, że nie da rady.
Ja też mam.
Co, ty też masz karpie?
Branie, no. Ale duży, ładny.
Karaś, ale ładny. Karp, to nie jest karaś, Marcin.
Tak.
Co to jest?
Karp.
Ryba.
Karpik to nie karaś, wariaty. Magda.
Mój!
Twój? Cieszysz się?
No.
Coś to? Madzia.
Cieszysz się?
Czekaj, bo się muszę przyszykować.
No przygotuj się.
No, chcieliśmy Was powitać na naszej stronie. Dzisiaj siedzimy na łowisku 624, które już widzieliście zapewne w którymś filmie, w Wędkarskim Ekspresie bodajże.
Ile ma?
35.
35.
7 ja widzę. Ja widzę 7.
A ja widzę 6. A ja widzę 6.
Ja też widzę się.
Dobra, to zróbmy 36.
No. Co Dominiku się stało?
No. Wiecie, co wam mam mówić, nie? Trochę podsypane. I zarybieniówki. Karpiczki, no. Podchodzą. Powiem wam, że poczekaliśmy ten moment najgorszy, czyli pierwsze parę dni, co było otwarcie wody, to nie przyjechaliśmy, żeby się zrobiło troszkę luźniej. A teraz już na spokojnie sobie wyciągamy. Przed chwileczką Madzia. Teraz mi się udało zaciąć na razie rybę, bo jeszcze ją nie wyciągłem.
Bierak, ty nie ślepy.
Takie maluszki, nie?
Lustrzeń.
Jest szczęśliwy łowca.
Mój jest lepszy gatunkowo.
Z czego się cieszysz, Macia?
<laughs>
Licytują się, kto ma lepszego karpia.
Macia, zmierz mi go. O, 45. Ha.
Co mamy, Dominik? Znowu karp.
Znowu nie, teraz karaś. Karp, karp. Dobra, jeszcze jeden.
Pięknie, pięknie.
Taki. Walczy, walczy jak.
Już nie łowisz?
O.
No nie mogę przecież.
Nie, bo tam już...
Nie, bo... Ach, taki jest. Magda powiedziała, że ma ładniejszego przedtem. Bo sazan? Też mam sazana. Ale grubiutki, nie?
Mhm.
Chyba się najadł tego naszej zanęty dobrej.
Też chyba ta sama miara.
40.
Ile?
40.
4 dychy. Do tego dodane jest trochę takich dodatków jak konopie prażone. Oprócz tego ma, jak widzicie, jest tutaj kukurydza i orzech tygrysi, żeby zwabić te karpiki. I jeszcze 2 kg ziemi było tutaj dodane, żeby tą zanętę troszeczkę przyciemnić.